Jeleniewski, teraz już nie ma żadnej tajemnicy, oficjalnie możemy to powiedzieć, trener Mariusza Pudzianowskiego to właśnie ten trener, który stworzył ten team, który ma zupełnie odmienić Mariusza i spowodować, że w rewanżu z Seanem Markoklem zobaczymy zupełnie innego Pudziana. Czy tak rzeczywiście będzie? No i jak się pracowało z Mariuszem Pudzianowskim?
No czy tak będzie, to się dopiero okaże w sobotę, tak, bo przygotowania to jedno, a walka to drugie. Natomiast rzeczywiście zmontowaliśmy taką grupę trenerów, <clears throat> między innymi Arbi Szamajewa i Tomka Lipińskiego i moją skromną osobę. No i tak na dobrą sprawę od 1 lipca pracowaliśmy nad tym, żeby troszeczkę spiąć taką klamrę wspólnych przygotowań i poprawić pewne elementy na tyle, na ile to jest możliwe w takim czasie i z osobą taką jak Mariusz. Jak nam się pracowało? Bardzo dobrze. Jestem naprawdę bardzo zadowolony. Oczywiście dostając tą okazję współpracy byłem pełen obaw, no bo szczerze mówiąc nie miałem zbyt wielkiego doświadczenia z zawodnikami ciężkiej wagi, więc to było jedno. No a drugie, Mariusz też jest człowiekiem, który już z wieloma trenerami pracował, wielu znanych trenerów, takich jak trener Gajda czy trener Mróz, pracowali z nim, więc no szczerze mówiąc był lekki stresik, tak, no bo pracować po takich tuzach, no to jest duże wyzwanie. Natomiast Mariusz się okazał człowiekiem, który jest pełnym profesjonalistą, sportowcem z krwi i kości i naprawdę cały ten czas, kiedy pracowaliśmy razem, był na każdym treningu, naprawdę i wiaderko, i żyganko, wszystko było ciężka praca, także złego słowa nie pozwolę powiedzieć na Mariusza. Oby wszyscy mieli takich zawodników jak on pod swoją opieką.
No to znaczy, że rzeczywiście zaangażował się, był krew, pot i łzy, jak rozumiemy. Natomiast jak to wyglądało, jeśli chodzi o ten moment, kiedy zaczęliście? W jakim stanie zastaliście Mariusza Pudzianowskiego?
No Mariusz był generalnie, nie był jakoś tam bardzo w treningu, także myśmy zaczęli dość wcześnie, najpierw zaczęliśmy budować pewne elementy, potem przeszliśmy w budowanie przede wszystkim wytrzymałości, tak? I tutaj na tym się bardzo skupiliśmy. Oczywiście te elementy techniczne, które chcieliśmy wpleść i poprawić, tak, żeby Mariuszowi tą grę w ringu usprawnić, że tak się wyrażę, też włożyliśmy. Natomiast no, gro to było też praca nad i przygotowanie jego wydolności, bo to był taki faktor, który był dla mnie bardzo istotnym elementem, no i ogromnym wyzwaniem.
Czy był jakiś taki jeden moment, w którym jedna i druga strona miała się dość nawzajem i chciała się rozstać?
Nie. Nie, nie. No wiadomo, że mieliśmy takie momenty, kiedy on naprawdę był już zmęczony, bo ciężko trenowaliśmy, były takie okresy, kiedy był dociążany bardzo mocno sparingami dochodzeniowymi, z naprawdę wymagającymi zawodnikami, takimi chociażby jak Deberny, tak, to klasowy zapaśnik mistrz świata, no to były takie momenty, że naprawdę miał dosyć i było widać, że najchętniej rzuciłby już rękawice i wyszedł z sali, ale nie wychodził, trenował dalej. No i to znaczy, że jest profesjonalistą, a to, że każdy na jakiś moment przygotowań ma ochotę wyjść z sali, ma już dosyć, no to jest część tej zabawy.
Różne opinie, sam wspomniałeś, z różnymi trenerami pracował Mariusz Pudzianowski, no i też różne opinie o nim były. Ty twierdzisz, że to profesjonalista pełną gębą. Powiedz, Jak to rzeczywiście wyglądało? Czy jego trzeba jakoś dodatkowo motywować, trzeba go zachęcać, trzeba jakieś sztuczki stosować, żeby go do tych treningów przymuszać? Jak to wygląda z twojej strony?
Wiesz co, wydaje mi się, że Mariusz był bardzo zmotywowany do tego rewanżu i bardzo chce tego, więc ja nie miałem w ogóle jakiejś potrzeby takiej dodatkowej motywacji czy pracy nad tym, żeby go do tego wysiłku namówić czy zmusić. Nie, nie, nie. Nie było tak. Było tak, że nawet w okresie, kiedy teraz już pomału schodziliśmy z obciążeń, łapaliśmy świeżość, to musiałem go po prostu wyganiać z sali.
Powiedz, jak trenowaliście? Ile razy, no i jakie elementy przede wszystkim przed tą walką rewanżową ćwiczyliście?
Wiesz co, to zależy od okresu przygotowań. W pierwszej fazie trenowaliśmy nie tak bardzo intensywnie. W najbardziej intensywnym okresie trenowaliśmy w systemie 2 dni treningowe po dwie jednostki, dzień przerwy, 2 dni treningowe po dwie jednostki, dzień przerwy. Inaczej też wyglądał okres sparingowy i ten okres techniczny, przygotowawczy. Wiesz co, no, skupialiśmy się na tym, żeby po prostu nauczyć Mariusza pewnych zachowań w parterze, nie dać się tak łatwo podejść, jeśli chodzi o utratę pozycji. Staraliśmy się generalnie nauczyć Mariusza lepszej kontroli. Tutaj nad tym kupę pracy włożył Arbi i bardzo dużo pracował i też Tomek Lipiński jako sparring partner. Bardzo dużo czasu na to poświęcili. No i później, kiedy już złapaliśmy troszeczkę tego tlenu, kiedy już była wydolność, no to zaczęliśmy pracować, mając tą bazę nad pozostałymi elementami, o których nie bardzo chcę mówić, no bo one są na walkę. Natomiast no, jest to wszystko przemyślane, było poukładane. Mam ogromną nadzieję, że to wszystko przełoży się na walkę sobotnią i że będziemy mogli mówić o tym w kategorii pełnego sukcesu.
Oby tak było, dziękujemy bardzo i powodzenia w takim razie.